NadNoteckie Białogrzbiety, a dzisiaj pokażę Wam trzy nowe nabytki. Tutaj jest taka inna jałóweczka, którą wymieniliśmy za fistaszka. Niektóra część osób kojarzy, kto to fistaszek. Ci, co kojarzą, to dobrze. Daje się pogłaskać, taka bardziej oswojona jest. No, tutaj jest nowa krowa, taki pulpecik i tutaj pije ją czarny. Czarny ma piana jest na łańcuchu, wcześniej też była na łańcuchu. No i tu jest też taka duża krowa, taka szarowata. Pokażę ją zaraz bardziej z bliska. No, tu jest ta krowa tak bardziej z bliska, tak ona się prezentuje. Były w dobrej cenie, kupiliśmy, przywieźliśmy. No. I gwoździem tego programu jest, proszę Państwa, tan, tara, ta, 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 tan, Rambo! Rambo to jałóweczka. Nazwałem Rambo, bo chciałam, żeby miała na imię Rambo. Fajna jałóweczka do spijania tej krówki. Nie Rambo? Rambo nie jest chora ani nic, po prostu nie boi się człowieka. Rambo to bardzo fajna krówka, jałóweczka. I co? No i co? No i czółko. No. Jest ona fajna, ładna. Bardzo lubi człowieka. Chodź. Chodź, Rambuś. Rambo. Opija teraz tą krowę, tam to jest na łańcuchu. I tutaj też takie małe nowości. Zamknęliśmy tą dużą czerwoną, która przygarnęła Maryśkę sierotę, bo jest do wycielenia, a tamta Maryśka sierota by wypiła jej całe mleko i by było to trochę słabiutko. No, tu jest jałóweczka, która wiecznie się boi człowieka. No i tu jest ta czerwona, nie? No i tu jest najlepsza krówka. No, teraz będziemy próbować podstawić Rambo do tej. Jeszcze bardzo ona jest fajna, tak o, tutaj podchodzi. Idź, Rambuś. No, idź. Idź. O, tu proszę Państwa, proszę bardzo. O, tutaj Rambo wywija pięknie swoim języczkiem. Z boku próbuj, Rambo. Większe szanse, że nie dostaniesz. O, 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 no. Teraz się obróć. Mecia. No idź, próbuj. No próbuj. Dobrze. No jest jak już się przyssała i krowa nie będzie bić, to Rambo będzie miała euforię.
Ła, mój laczek! Rambo, ty wielka krowa jesteś. Ale ogólnie, jak zauważyłem, mamy już je 2 dni i Rambo coraz bardziej się przyzwyczai, że to jest jej mama. Bardziej chodzi obok niej, nie jak była to spuszczona, chodzi obok niej i wszystko. No, tata wypuścił jałóweczkę. Tam chodzi. No i co? Fajnie jak pije, nie? Cycki nie bolą. No. Tutaj jak widać... Ej, ta jałóweczka chciała wlecieć do wiaty. No jak widać, tutaj Rambo ma euforię. No tak słodko pije. Tak ona się prezentuje. Raz opowiem wam taką historię, że się zaparła, bardziej nogi miała z tyłu, zaparła się i tak walła, tak cycka uderzyła, tak, że tak do góry, tak? I spadła na te kolanka, nie? Tak w tego. Że po prostu tak na kolana przed nią spadła. Je, je. A ta jałówka chce do wiaty. No, tutaj niech pije sobie Rambo. Pięknie, ładnie. I idziemy wam pokazać kolejne nowości. No, tu wypuściliśmy tą białą z tymi trzema spijaczami. I zazwyczaj one przychodzą rano i wieczorem, tak się same ustalają. No, ona tutaj ryczy, bo chce na śród iść. Dzisiaj chyba nie była. Była dzisiaj ona na śrucie? Odzwyczajamy, no. Tutaj ta jałóweczka. Wymieniliśmy ją za fistaszka. Tak jak mówiłem, część z was wie, jakie to krowy, część z was może nie wiedzieć, <clears throat> jaki to byczek. No. Kopyta ma trochę takie niefajne, no ale wytrę sobie. No, tu ogólnie ostatnio dałam im tutaj balota do wiaty tu, żeby miały sobie co jeść, bo wtedy jeszcze zamykaliśmy i tego, żeby na pewno cielaki były opite, miały opite cycki, no i tak został ten balot, bo jeszcze go nie zjadły. Ona bardzo, spróbuję ją lekko przegonić, bo ona bardzo chce do wiaty, przyzwyczajona do budynków, nie? Ona nie może. Pierwsze kopnięcie prądem będzie, mówisz? Idź. Idź, idź.
Tak w ogóle ona bardzo jest podobna do tej dużej. Tak nie wiem, bardzo mi się ją przypomina. Po tych tutaj łatkach, tak. No! Powiem wam. Naprawdę jest podobna. Idź. Wymienialiśmy ją wczoraj wieczorem, czyli piątek. No idź, nie bój się. Co ci się dzieje, że się boisz? Nie bój się. Mecia, odejdź! O, dogonimy ją trochę. Uspokój się, bo denerwujesz ludzi. No. Tutaj jest Marsiu. Zabraknąć go nie może. To musi być. No i idziemy do Rambo zobaczyć. Dostałam misję od taty, żeby zabezpieczyć bramę, żeby była na drucie, żeby... Może to bardziej krowę zmotywuje. Nie wiem, ale miałam to zrobić, to to zrobię, nie? No tutaj statko sobie funkcjonuje. Sobie tutaj statko prawie mnie użarł. Mucha końska. No, to jest ogólnie taka na drucie, którą zabezpieczamy. I to jest bardzo fajna brama z marki Borys, bardzo polecam, chociaż mi nie płaci. I żeby tego. Oj, przepraszam. No i tutaj tak brama, tylko ją ciągniesz i ona tu się tego. Tak wchodzi tutaj, tak bolczyk, cyk. No i już nie wyjdzie, nie? Jest takie fajne. Pokażę wam to jeszcze z bliska, jakbyście chcieli robić samoróbki. Tutaj po prostu tak idzie cyk i tyle. Tak to wygląda. No, no. Brama też tutaj jest fajna, bo można ją rozszerzyć.
Tutaj na tych śrubkach można ją rozszerzyć, więc jeszcze fajna. No polecam tą firmę. No idziemy do Rambo i się będziemy powoli żegnać. Będziemy próbować z tatą wygonić tę jałówkę razem. Bo ona nigdy nie była na dworze, z tego też słyszałam.
No idź. No.
Idź, Maciuś. Ona jest fajna taka w dotyku, taka mięciutka. No idź. No co się dzieje? Idź, Maciuś.
Tam, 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 tam. Cholera jest. Kurde.
No idź, o.
No dobra. Dobra. Dobra.
Idź. Idź, Maciuś. O. Uważaj, żeby tego nie wyszło. No, pokażę wam, jak to się zamyka. I tak, weź ją podgoń, tata, tata.
Pewno będzie w listopadzie.
No tutaj tak ona sama idzie.
No pusto jest. No.
Ona musi sobie sama poradzić, już jest duża.
No to odzywaj się. No, odzywaj się.
Dobra. No i to działa w taki sposób, że ciągniemy bramę za sobą. Tutaj.
Nie wiem, z kim rozmawiam w ogóle, dzwoń w listopadzie.
I tu. Cyk. No i już nie wyjdzie, nie? No, a ona nie wejdzie.
Dzwoń, dzwoń w listopadzie.
Dobra.
Pamiętam, pamiętam, bo ja w
Dobra, no idziemy do Rambo.
listopadzie, od listopada trzeba.
Chyba. Przejść do Rambo. No. Tym akcentem będziemy kończyć. Rambo jest napite. No i ja się z wami żegnam. Cześć.